To, co dzisiaj, o czym chciałem mówić, to o tym, że nasz Bóg jest Bogiem niemożliwego. I to jest naprawdę wspaniały temat i ja zachęcam siebie, gdy o tym myślę i też chciałbym was zachęcić, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś czas temu mówiliśmy o tym, jak Jozue przejmował pałeczkę po Mojżeszu, jakie to było wyzwanie dla niego. I gdy czytamy Księgę Jozuego, to czytamy tam o tym, jak pierwsze 5 rozdziałów, gdy Izraelici przygotowywali się do tego, żeby wejść do ziemi obiecanej, do tej ziemi, którą Bóg im obiecał, którą im dał. W 6 rozdziale czytamy o tym, jak zdobywają Jerycho i to jest taki po prostu Boża wierność, historia triumfu, gdy Izraelici zdobyli potężne miasto. Potem 7, 8 rozdział z kolei mówi o tym, jak ponieśli porażkę pod Aj. <laughs> Takim mniejszym miastem może. A dlaczego ponieśli porażkę? Z powodu grzechu Achana. Ale potem się odwrócili to wszystko i Bóg dał im pokonać to miasto i zwyciężyć. No i w 9 rozdziale ciekawa rzecz się dzieje Księgi Jozuego, bo pojawiają się Gibeonici. To jest taki lud, który był blisko Izraelitów. Ale oni pomyśleli, musimy jakoś coś zadziałać, wymyślić jakiś chytry plan, żeby Izraelici nie przyjechali i nie pokonali nas i wtedy będziemy już jako taki pokonany taki naród. To nie, to sprzymierzmy się z nimi, będziemy razem z nimi, będziemy przyjaciółmi. No i podstępem wyłudzili to właśnie przymierze. Udawali, że są ludem biednym gdzieś tam z daleka, ale tak naprawdę byli blisko. No i ciekawe jest to, że tam w 9 rozdziale czytamy, że Izraelici i Jozue zawarli to przymierze z Gibeonitami. Dlaczego? Bo nie pytali Pana. Nie zapytali Pana, co mają robić. Nie szukali Bożej mądrości. Tak pomyślałem, jak często my podejmujemy decyzję, nie szukając Pana, nie pytając Jego, co mamy robić, jaką decyzję podjąć, w którą stronę pójść. A to jest tak ważne, bo to pozwoli nam uniknąć rzeczy, które później będą miały konsekwencje duże, bo to przymierze, które zawarli, które zostało podstępem wyłudzone, miało potem poważne konsekwencje. Bo co się dzieje? W 10 rozdziale Księgi Jozuego czytamy o tym, jak król Adoni Sadek, który był królem w Jeruzalemie w tamtym czasie, zobaczył, co się dzieje, że Izraelici idą i po prostu to jest marsz ku zwycięstwu, że nikt, żaden pojedynczy naród nie będzie w stanie ich powstrzymać, bo po prostu idą zdobywać ziemię obiecaną, którą Bóg im obiecał. No i pomyśleli, no to my się im jakoś nijak nie będziemy w stanie przeciwstawić. To co robi? Wymyślił sobie, że Sprzymierzy się z innymi mocarstwami, które tam panowały. I zawiązują koalicję 5 państw po to, żeby osłabić Izraela. I to, o, świetny pomysł. Nasza koalicja. Łatwiej nam będzie wszystko zrobić. Wszystko przegłosujemy, wszystko załatwimy, będziemy zwyciężać. Pokonamy ich. Wszystko, co będziemy chcieli, będzie nasze. I zobaczcie, jaki mieli plan. Jozuego, 10 rozdział, werset 4 i 5. Ten król mówi, przyjdźcie do mnie, to jest do innych królów, i pomóżcie mi zniszczyć Gibeon za to, że zawarło pokój z Jozuem i synami izraelskimi. Zebrało się tedy i wyruszyło 5 królów amorejskich. Król Jeruzalemu, król Hebronu, król Jarmutu, król Lachiszu i król Eglonu. Z całym swoim wojskiem oblegli Gibeon i nacierali na nie. Wow. No może nie uderzymy w Izraela, ale uderzymy w Gibeon, bo to osłabi w jakiś sposób ten Izraela. Politycznie świetny pomysł. Przecież Gibeon to było potężne miasto, większe od Ai. O tym czytamy w drugim wersecie chociażby. I utrudnimy Izraelitom ten marsz ku zwycięstwu, bo zdobędziemy to miasto. No ale też z drugiej strony to będzie świetny przykład dla tych wszystkich innych, którzy chcieliby się sprzymierzyć z Izraelem, że tak kończą ci, którzy dogadują się z nimi. Wiesz co? Gibeonici byli zjednoczeni z Izraelem. Byli pod ich opieką i zostali zaatakowani. Ja tak sobie pomyślałem, czy my dziwimy się, że skoro jesteśmy w Chrystusie, jesteśmy pod Jego opieką, będziemy atakowani przez ten świat? Nie dziw się, że tak się dzieje. Że ataki się zdarzają. To wszystko po to, żeby uderzyć w tych, którzy patrzą na ciebie. No, nie warto iść za Bogiem. Bo zobacz, co się dzieje. On jest atakowany. Ale Gibeonici co robią? Zostali zaatakowani i w 6 wersecie czytamy: wtedy mężowie Gibeonu wysłali do Jozuego do obozu w Gilgal poselstwo tej treści. Nie cofaj swojej ręki od sług twoich. Przybądź do nas spiesznie, ocal nas i pomóż nam, bo zebrali się przeciwko nam wszyscy królowie amorejscy mieszkający w górach. Gibeonici wysyłają posłów do Jozuego i mówi: pomóż nam, ratuj nas.
Zobaczcie, wyłudzili podstępem to przymierze, ale teraz korzystają z dobrodziejstw tego przymierza. Mówią: Jozue, obiecałeś, zawarłeś przymierze, to teraz przyjdź i ratuj nas. I co robi Jozue? Wyrusza. Wyruszył więc Jozue z Gilgal, on, a z nim cały lud wojenny i wszyscy zbrojni mężowie. Jozue wyrusza do walki. Wiecie, i zanim przejdziemy dalej, to chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad jedną rzeczą. Gdy będziemy mówić o tej historii, o tym, co się później wydarzyło, nie traktujmy tego jako takiej ciekawej historii z tej starej księgi. Nie traktujmy tego jako historii, która dotyczy tamtych bohaterów. Nie mnie. Nie traktujmy tego jako czegoś, co ma zastosowanie dla takich, no nie wiem, celebrytów chrześcijańskich, takich liderów, przywódców jak Jozue. Nie. To ma także zastosowanie do mnie i do ciebie, do każdego z nas. Bo to nie jest historia elit chrześcijańskich, ale to jest historia każdego z nas i Boga, którego mamy. Dlatego chciałbym, żebyśmy, gdy będziemy patrzeć na to, żebyśmy pomyśleli o czymś, co jest w moim życiu, z czym być może dzisiaj się zmagam. Może w moim życiu toczy się bitwa, może ja jestem atakowany przez siły wrogie, przez tą koalicję 5 państw, którzy próbują mnie zniszczyć. I wydaje się, że po prostu nie ma dla mnie ratunku. Przecież te siły są przeważające. Jak ja sobie poradzę z tym wszystkim? Może tak naturalnie na to patrząc myślę, pozamiatane, nie ma szans już. Nic z tego nie będzie. A może jest jakaś taka sytuacja w twoim życiu, o której myślisz, wydaje ci się, to jest zbyt piękne, żeby mogło być możliwe w moim życiu. Może w życiu kogoś innego, kogoś, może w życiu Łukasza to na pewno, przecież to jest taki niesamowity człowiek, ale w moim życiu to nie działa. Nie? Może zmagam się z czymś w rodzinie, w pracy, w małżeństwie, w kościele. Może w jakimiś rzeczami, które gdy patrzę na swoje zdrowie i słyszę opinii lekarzy, myślę, to już bliżej niż dalej, trzeba się pakować, trzeba sprzątać wszystko w swoim życiu, bo to już ten czas. Już nic mi nie pomoże. Ale chcę ci powiedzieć, ta historia, o której za chwileczkę sobie powiemy, to jest historia o tym, jak Bóg jest Bogiem niemożliwego. Jak Bóg może dokonać rzeczy, które naturalnie wydają się kompletnie nieosiągalne i niemożliwe.
Bo widzimy tu Jozuego, który wyruszył do walki. Jozuego, który wyruszył, aby walczyć. Wyruszył do Gilgal. I Pan do niego przemawia. I mówi do Jozuego, piękne słowa w 8 wersecie. Rzekł Pan do Jozuego, nie bój się ich, gdyż wydam ich w twoje ręce. Nikt z nich nie ostoi się przed tobą. Po pierwsze, Jozue, nie bój się. Nie bój się ich. Może naturalnie jest strach, lęk w sercu, bo widzę te przeważające siły wroga. Może te ataki są tak potężne z każdej strony. Myślę, że już nie dam rady. Ale chcę ci powiedzieć, Bóg jest z tobą. To jest coś, czego nie mieli tamci królowie. A Jozue miał to. Bóg był z Jozue i mówi do niego, nie bój się ich. Dlaczego mam się bać czegoś, co dla Boga jest od tak? Gdy będzie trzeba, to może to zmieścić. On mówi do niego, nie bój się ich, ja wydam ich w twoje ręce. To jest ciekawe, bo to hebrajskie słowo, które tu jest użyte, nathan, to jest słowo właśnie wydać, oddać, dostarczyć coś. I gdy zobaczymy nawet w innych tłumaczeniach, to zostało tam przetłumaczone w innych tłumaczeniach, chociażby w Uwspółcześnionej Gdańskiej, w Tysiąclecia Biblii, to jest powiedziane, oddałem ich w twoje ręce, wydałem ich w twoje ręce. Nie, że zrobię to kiedyś tam, ale już to zrobiłem. Wydałem ich w twoje ręce. Pomyśl, jakie to są niesamowite słowa. Z perspektywy Bożej <laughs> Bóg mówi do niego, oni są już twoi. Ja ich wydałem w twoje ręce. Ale z perspektywy Jozuego ta bitwa nawet jeszcze się nie zaczęła. Jozue jeszcze nie, dopiero wyruszył, żeby walczyć, a Bóg mówi, ja już ich wydałem w twoje ręce. It's over. <laughs> Już po ptokach. Jozue, czy wiesz, zdajesz sobie sprawę, że idziesz za Bogiem, który może powiedzieć o bitwach, które jeszcze przed tobą, że one już zostały wygrane. Może ty patrzysz na to, co przed tobą i drapiesz się po głowie, wyrywasz sobie włosy, jak widać na załączonym obrazku, i myślisz, że jak ja sobie dam radę, a Bóg patrzy na to wszystko i mówi, nie bój się, bo ja już daję ci zwycięstwo, bo zwyciężyłeś.
Dlaczego? Bo Bóg już zwyciężył. Gdy Jezus umierał na krzyżu, pokonał śmierć, pokonał grzech i On powiedział, wykonało się, dzieło zostało dokończone. Ukończone. I On jest z nami. Dlatego Jozue w 9, 11 wersecie czytamy, że Jozue spokojnie uderza na nich. I gdy Jozue napadł na nich znienacka, przez całą noc ciągnął z Gilgal, Pan wzbudził pośród nich strach przed Izraelem i zadał im wielką klęskę pod Gibeonem i ścigał ich w stronę wzniesienia w Bet-Horon, a bił ich aż do Azeka i aż do Makada, a gdy uciekając przed Izraelem znaleźli się na zboczu Bet-Horon, Pan godził w nich z nieba wielkimi kamieniami aż do Azeka. Także poginęli. Tych, których poginęli od gradu kamieni, było więcej niż tych, których synowie izraelscy wybili mieczem. Wow! Jozue uderza, nie zwleka, po prostu idzie i uderza. I gdy tylko Izrael zaczął zwyciężać, zaczynają uciekać wrogowie. Uciekają. Pan jest z nimi. Pan jest Jozue. I Pan obiecał, że wyda ich w jego ręce. No ale oni uciekają. A zobaczcie, jak to jest ciekawe, że nawet więcej zginęło od kamieni, którym Bóg ich poraził. Nie? Ja tak pomyślałem sobie, Bóg w jednej chwili, w moim życiu może zrobić więcej niż ja przez całe życie próbując i starając się. Ja może po prostu robię, pracuję, staram się za wszelką cenę coś osiągnąć i po prostu nic mi się nie daje, bo robię to w mocy swojego ciała. A Bóg mówi, nie bój się, zaufaj mi. Ja mogę od tak zrobić więcej niż ty przez całe życie próbując. A Pan jeszcze obiecał, że ja wydam ich w twoje ręce. Oni uciekają. Przecież jeszcze zwycięstwo nie jest pełne, oni jeszcze uciekają, jeszcze nie są do końca pobici. Jeszcze trzeba coś zrobić. I tu się pojawia właśnie coś niesamowitego, co pokazuje tą wiarę i zaufanie Jozuego wobec Boga, który jest Bogiem niemożliwego. Jozue modli się do Boga, bo widzi, że to dzieło jeszcze nie jest dokończone, bo oni jeszcze uciekają, jeszcze coś tam, wiesz, gają, a Bóg obiecał, że wydam ich w twoje ręce. Będzie po nich. Jezus modli się krótką modlitwą, modlitwą, która ma 11 słów tylko. <laughs> Ale ma kosmiczne znaczenie. Nieprawdopodobne. Bo Bóg odpowiedział na jego modlitwę. I co się wydarzyło, to było niespotykane. Słońce zatrzymało się na niebie.
I nie zachodziło. Zobaczcie, 12, 14 werset. Wtedy, a było to w dniu, kiedy Pan wydał Amorejczyków w ręce synów izraelskich, powiedział Jozue do Pana wobec Izraela. Słońce, zatrzymaj się w Gibeonie, a ty, księżycu, w dolinie Ajalon. I zatrzymało się słońce i stanął księżyc, dopóki naród nie zemścił się na swoich nieprzyjaciołach. Czy nie jest to zapisane w księdze prawego? I zatrzymało się słońce pośrodku nieba i nie spieszyło się do zachodu niemal przez cały dzień? A takiego dnia jak ten nie było ani przedtem, ani potem. Aby Pan wysłuchał głosu człowieka, gdyż Pan walczył za Izraela. Co za nieprawdopodobna, taka szalona modlitwa, można powiedzieć. Jozue, czy ty wiesz, o co ty się modlisz? Przecież, to znaczy, trwa bitwa. No już prawie ich mamy, ale jeszcze jest to niedokończone, a już słońce zaczyna zachodzić i jak już zajdzie, no to będziemy musieli przerwać i nie dokonamy tego wszystkiego, a przecież Bóg obiecał, że nikt się nie ostoi, że zwyciężymy, On wyda ich w nasze ręce. Dlatego Jozue robi coś niespotykanego. Na głos przed całym ludem zaczyna się modlić. <laughs> Ja tak sobie pomyślałem, jak ja bym się w takiej sytuacji zachował. Ilu z nas, gdy byłaby taka sytuacja, zacząłby się modlić, ale tak, no może po cichutku gdzieś tam pod nosem, no może, no, żeby nikt nie słyszał. A co, jeśli to się nie stanie? Przecież to jest tak nieprawdopodobna prośba. Słońce, zatrzymaj się, nie zachodź, po prostu ja, no zaraz. Przecież uczyłem się w szkole, że to się nie da. Że no jakby się układ słoneczny zatrzymał się chociaż na sekundę, to by się wszystko rozsypało, no. To tak nie działa. Nawet Kopernik mówił, że tu nie o to chodzi, że to nie słońce kręci się wokół Ziemi, tylko to Ziemia się kręci wokół słońca. <laughs> Ale wiecie, można by tak myśleć sobie, to, co proszę Boga, jest tak nieprawdopodobne, że może zachowam to dla siebie. Bo przecież jak to się nie stanie, to wyjdę na głupka. Proszę o rzeczy, które są takie niemożliwe. Ale Jozue tego nie robi. On wobec całego narodu zawołał: słońce, zatrzymaj się. Nie zachodź. Ja sobie pomyślałem, że Bogu nie zależy na naszych poukładanych, takich poprawnych politycznie modlitwach.
O, takich, no mogę się modlić o miejsce na parkingowe pod kościołem. O to się mogę pomodlić. Ale o takie poważne, takie wielkie, niespotykane rzeczy. Nie, to lepiej nie, bo to nic z tego może nie wyjdzie i co wtedy będzie? Nie, Bóg chce, żebyśmy prosili Go nawet o to, co niemożliwe, co niewyobrażalne. Czyż On nie jest Bogiem niemożliwego? Dlatego ja myślę sobie, że możemy przychodzić do Boga z tym, co mamy, nawet jeżeli czegoś nie rozumiem, jeżeli nawet wydaje mi się, że to jest nieosiągalne. Może nie wiem wszystkiego, może to się nie mieści w mojej głowie, ale po prostu mogę przyjść do Boga i zawołać swoimi słowami i powiedzieć Mu: Boże, potrzebuję tego i potrzebuję Ciebie. Bóg chce naszych pełnych wiary, takich niemożliwych modlitw, bo On jest Bogiem niemożliwego. Dlatego jak przychodzimy do Niego, to bądźmy konkretni. Znaczy, Jozue nie wołał do Boga mówiąc: Boże, zrób coś, bo zobacz, co się dzieje. Nie. I my tak czasami robimy. Przychodzimy do Boga i mówimy: Boże, błogosław. Nie? A Bóg mówi: no okej, super. Ale czy mógłbyś być bardziej specyficzny, bardziej konkretny, w jaki sposób, o co chodzi, co jest w twojej głowie, co jest w twoim sercu? Nie? Jozue też nie robi tak, że Boże, zrób coś, tylko mówi: Boże, niech się słońce zatrzyma. Boże, dałeś obietnicę, a widzisz, co się dzieje, no to zatrzymaj to słońce. Ja wierzę, że mamy Boga, który może dokonać rzeczy niemożliwych. Ja chcę ci powiedzieć, nauczyłem się jednej rzeczy. Jeżeli twoja wiara jest dla ciebie komfortowa, o, jak dobrze się w niej czuję, to może powinieneś sobie zadać pytanie, w jakiego Boga wierzysz? Czy myślisz, że On, który stworzył prawa fizyki, ma nad nimi władzę? Że On może dokonać rzeczy, która nie wydaje się możliwa w ogóle? Pomyśl. Jeśli twoja modlitwa... Ja tak sobie zadałem pytanie, jak wygląda moja modlitwa o zatrzymanie słońca? Jak ja przychodzę do Boga w takiej sytuacji? O co powinienem Go prosić, gdy widzę to, co się wokół mnie dzieje? A gdy widzę te rzeczy, to czy mam wystarczająco odwagi, żeby przyjść do Boga i przez wiarę powiedzieć: Boże, potrzebuję tego. Potrzebuję tego cudu w moim życiu. Potrzebuję tego cudu w życiu kogoś mi bliskiego. Potrzebuję cudu w życiu mojej rodziny, w mojej pracy, w moim kraju, w moim mieście, gdziekolwiek to jest. Potrzebuję takiego cudu, Boże. I cokolwiek to jest w twoim życiu. Czy wiesz, że Bóg może zatrzymać to słońce?
I może dać ci to zwycięstwo? Tak jak dał Jozuemu. Dał Jozuemu to zwycięstwo, bo on jest Bogiem niemożliwego. Tylko pamiętajmy, że on dał Jozuemu zwycięstwo, ale to nie znaczyło, że Jozue mógł siedzieć z założonymi rękami, ale Jozue wyszedł walczyć. Bóg może dać ci zwycięstwo, ale może będziesz musiał coś zmienić w swoim życiu. Może coś, jakaś mała operacja. Może Bóg będzie chciał złamać jakieś uzależnienie, które jest w twoim życiu, ale może będziesz musiał pójść na terapię, która ci w tym pomoże. Może to jest droga. Może Bóg chce uzdrowić twoje małżeństwo, ale może ty będziesz musiał zmienić swoje podejście do swojej żony, swojego męża. A może nawet będziesz musiał nauczyć się przebaczać. Czytamy w 9 wersecie, czytaliśmy, Jozue szedł całą noc, by walczyć. Gdy modlisz się o wstrzymanie słońca, bądź gotów na to, że będziesz musiał iść całą noc, by doświadczyć tego cudu. Ten sam Bóg, który dokonał tego cudu dla Izraela, ten sam Bóg, który wskrzesił Chrystusa z martwych, ten sam Bóg chce objawić swoją moc w twoim życiu. Przyjdź do Niego, zaufaj Mu. Bo tak jak tu czytaliśmy w 14 wersecie, to Pan walczył za Izraela. On był ich mocą. Dlatego ja się zastanawiam, czy ja mam w moim życiu taką wiarę w rzeczy, które są niemożliwe, które tylko Bóg może zrobić, że jak ludzie patrzą na moje życie, mówiąc, wow, to Pan walczy za Maćka. To On jest jego Bogiem niemożliwego. Może powiesz, no łatwo ci mówić, bo ty jesteś pastorem. Nie? To pastorzy to tak mają. Oni mają łatwiej. Nie? Pastorzy to tacy ludzie, którzy jak jadą samochodem, to po prostu mają zawsze zieloną falę. Nigdy nie muszą się na światłach zatrzymywać. Bo tak ich Bóg błogosławi. A jak przyjeżdżają pod kościół tutaj, to zawsze mają miejsce do zaparkowania. Nawet jak gdzieś szukają jakiegoś miejsca, to nagle podjeżdżając na parking, to kilka samochodów wyjeżdża w tym samym momencie, żeby im ustąpić, tak? Tacy mają, tak mają pastor. Nie, naprawdę. Uwierzcie, to tak nie działa. Niestety, szkoda. <laughs> Ale może jeszcze, ale chcę ci powiedzieć, skoro Bóg zrobił takie rzeczy dla Jozuego, On może też zrobić takie rzeczy dla ciebie. Bo On jest Bogiem niemożliwego. Może jesteś w sytuacji, w której ta bitwa jeszcze trwa. Może jeszcze myślisz, patrząc na to, że przegrywasz. Albo że daleka, daleka droga jeszcze do zwycięstwa. Ale chcę ci powiedzieć, że Nawet jeżeli ta sytuacja wydaje się dla ciebie niemożliwa, to ona nie jest taka dla Boga. Dla Boga jest możliwa, bo On jest Bogiem niemożliwego. Zobaczcie, ciekawe jest to w tej historii, już tak na zakończenie, że ta sytuacja, w której się znalazł Jozue, to, że musiał iść i walczyć, dlaczego tak się stało? Jozue poszedł walczyć, bo zawarł to przymierze, które zostało wyłudzone podstępem, bo nie pytał Pana i zawarł przymierze. I teraz potrzebuje tego Pana, którego nie pytał wcześniej, żeby mu pomógł w tej sytuacji, w której się znalazł. I tak sobie pomyślałem, ile razy my wpakowaliśmy się w problemy, bo nie pytaliśmy Pana. Nie szukaliśmy Jego mądrości, Jego woli. A potem, Boże, pomóż, Boże, ratuj. Nie pytaliśmy Go, albo w ogóle nawet Go nie słuchaliśmy. A teraz, Boże, ratuj. Tak jak Gibeonici, teraz Jozue, ratuj. Może wpakowałem się w jakieś potworne zadłużenie, bo robiłem rzeczy, które nie były mądre. I teraz przychodzę, Boże, ratuj, pomóż. Może nie byłem dobrym mężem czy żoną. I teraz wołam, Boże, ratuj to małżeństwo. A może, nie wiem, nie uczyłem się do egzaminu i przychodzę na egzamin i Boże, pomóż mi napisać ten egzamin. Nie? Mamy tak. Albo jechałem 100 na godzinę w terenie zabudowanym i zatrzymała mnie policja i od razu modlitwa gorąca. Boże, ratuj! Boże, niech zrobią reasumpcję, może jeszcze raz, może co i tak dalej. Boże, nie? Ale chcę ci powiedzieć, jak czytam tą historię Jozuego, to tak widzę, że cokolwiek zrobiłem w swoim życiu, jakikolwiek błąd, jakikolwiek upadek, to jest dla mnie miejsce, do którego mogę przyjść. Jest miejsce. Jest miejsce, w którym mogę znaleźć łaskę i pomoc w stosownej porze. Hebrajczyków 4,16. Jest takie miejsce. Mogę przyjść do Boga i zawołać do Niego. Boże, Ty jesteś Bogiem niemożliwego. Boże, potrzebuję Ciebie. Dlatego chciałbym zachęcić was i siebie do tego właśnie, żebyśmy popatrzyli na Boga i pomyśleli, Boże, Ty jesteś Bogiem niemożliwych rzeczy. I Ty możesz dokonać tego, co dla mnie wydaje się kompletnie niewykonalne.
Być może straciłem nadzieję. Być może ręce mi opadły, już nie mam siły na nic. Ale Boże, Ty jesteś Bogiem niemożliwego. Ty możesz dać siły, Ty możesz dać łaskę i Ty możesz okazać pomoc w tej konkretnej, stosownej porze. Potrzebuję Ciebie, Boże. Panie, dziękuję Ci za to, że Ty jesteś z nami. Dziękuję Ci za Twoją łaskę, za Twoją mądrość, za to, że Ty jesteś Bogiem niemożliwego i zawsze możemy do Ciebie przyjść. We wszystkim. Dziękuję Ci, Panie, za to. I proszę Cię, błogosław też resztę tego dnia, to wszystko, co będzie się tutaj działo. Tą uroczystość zaślubin. Dziękuję Ci za Nijaza i za Julię. Prosimy Cię, abyś ich błogosławił. I daj nam też, Panie, taki błogosławiony czas. W Twoim świętym imieniu modlimy się o to. Amen.